Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę Plemiona. Zapytajcie się, dlaczego nie gramy w ostatnią giereczkę Forge of Empires. Z tego powodu, że mi ona już nie działa. Nie wiem dlaczego, nie chce mi się odpalić w ogóle. Po zaktualizowaniu tej aktualizacji nie chce mi w ogóle się włączyć, więc zaczynamy z serią Plemiona. Więc tak. Witamy w Plemionach. Wskazówka. Sporo zadań czeka na Twoją uwagę. Jedziemy. Zacznijmy. A tu nie będę czytał. Cel, zbuduj targ. Zadania. Zbuduj targ za pomocą listy budynków w ratuszu. To wygląda na ratusz tak. Ratusz jest targ. Budować. Polecenie budynku, no dobra. Czekamy. Powinien zaraz gdzieś się wybudować. No i jest gdzieś, tylko nie wiem gdzie. Gotowe. Podstawowe produkty. Zbuduj ceglarnię, zbuduj hutę żelaza. Dobra, ceglarnia i huta żelaza. Ceglarnia budować. No i huta żelaza budować. O, tutaj coś jest. O, jest, tarcza. Dobra, buduje nam się. Mam nadzieję, że wam się ta seryjka podoba z tej giereczki. Dobra. Gotowe. Zwiększenie rozbudowarki i ceglarnię. To. I mam też jeszcze zbudować tartak. No i tartak. A to jest zapisane jako targ. No ja nie mogę, jak jestem. O, ja mam tak, dobra. Bo, a, szkoda gadać. Fajnie, bo tu przychodzą powiadomienia. Powiadomienia przychodzą. Rozbuduj ceglarnię. Ceglarnia, rozbuduj. 4 sekundy, czekamy. No i kolejne gotowe. Nowe i ulepszenia. Rozbuduj ratusz. Surowce są dzisiaj o 10:39. Bonus dzienny. Otwórz. To dobra. Inwentarze. Użyj. Potwierdź. Zamknąć.
Tylko teraz tak, co ja mam zrobić? Bo mi brakuje, ja muszę tą grę ogarnąć, bo też za bardzo jeszcze nie ogarniałem. Ratuj się, rozbuduj. Czekam 5 sekund. No i przyszłam powiedzieć, że ratusz jest gotowy. Owoce pracy, przyspieszenie rozwojowe, odbierz nagrody za budowę. Gdzie to się odbiera? Nagrody. Odbierz wszystko. Odbierz wszystko, odbierz wszystko. Trzeba rozbudować. Tartak i ceglarnię. Dobra. Mam nadzieję, że ta seria się też przyjmie. Nie wiem, zobaczymy. Trzeba czekać aż minutę. No to trochę zajmie. Więc mamy czas, żeby ogarnąć trochę tutaj coś witam, więc... A i tutaj można sobie przeczytać. Możecie sobie przeczytać, jak coś ważnego, to możecie mi napisać, ale jakbyście chcieli, tutaj możecie sobie przeczytać, więc nie bronię. No i czekamy do zadania bez tego. No i czekamy. Mapa. Strasznie dużo tych. Co walczy, he? Tak jak tam zawalczył już. O, tutaj barbarzyństwo 20%. Cegliny. O. Jak już to bym się wziął na ten, ale nie. Przykro mi, ale nie. Na pewno nie w tym odcinku. Się na pewno w tym odcinku się nie zajmuję nikogo okradaniem, tylko zajmiemy się nauką tej gry. Jak się powinno grać. Tutaj mam chyba plus, bo tu nie będzie mi dobrze na pewno słychać. Na pewno. Nie mówię na pewno. Nie, lepiej nie mówić na pewno, bo to nigdy nic nie wiadomo, ale mam nadzieję, że będzie mi lepiej słychać. O. Kup flagę. Czas rekrutacji. Chciałem sobie kupić. Kup punkty premii. A. Czy jest tu coś takiego jak sojusz? Plemię. Plemię w okolicy.
Dzielenie się statusem informacji. Czy chcesz dzielić się statusem? Okej. Wszystkim tekst. Jeśli masz pytanie, skieruj się do Strongman plemienia. Przyjmij wstęp. No dobra. Data wydarzenia. Opuścił plemię, opuścił plemię, <laughs> opuścił plemię, opuścił plemię, opuścił plemię, opuścił plemię, opuścił. No ale to bezpieczniejsze na pewno. Dobra, tak nam się już rozbudował, więc czekamy jeszcze minutę. Też to trochę przy okazji możemy sobie teraz jeszcze ogarnąć. Potęga plemion, instrukcja wojskowa. Rozbuduj ratusz, rozbuduj koszary. Ratusz i koszary, dobra. Ratusz minuta, a gdzie są koszary? Pierwszy ratusz, dobra. Dobrze, czekać. Minuta 20 na ratusz. Co to jeszcze mamy? Rankingi. Teraz chwilę pogarniamy, o co tutaj chodzi. Ranking. Dobra. To nie teraz, nie teraz. Forum plemion. Plemion. O pierwsze forum. Witam wszystkich. Spoko. No to jest mapa plemion, wszystkie plemiona. No i tutaj takie plac też. No wszystkie tutaj mamy, wszystkie plemiona, wszystko. Rynki, o rynek, o. Ciekawe. Ratusz się kończy. Dobrze. Więc z tym oto wstępem zaczynamy tą giereczkę. Mam nadzieję, że ta giereczka Wam się spodoba i będziecie chcieli więcej odcinków, tylko że to jest, no ta gra będzie trochę taka monotonna, taka przynudzająca, to więcej to będzie rozmawiania tej giereczki, bo to giereczka się to bardzo nic nie dzieje w tych plemionach, ale no, dzieje się coś, więc będzie można sobie pogarniać, będzie można sobie pograć, porozmawiać przy okazji, no takie różne rzeczy. No i w następnym odcinku na pewno będzie odcinek, chociaż chyba, że coś się psuje. Więc jeszcze tak, dokończymy to zadanie. Gotowe. No i skończymy zadanie, więc tak. Na tym odcinku wszystko dzisiaj skończymy, więc dziękuję za oglądanie następnego odcinka. Cześć.